Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Yesterday I told you that you are not holy because you do something that's holy,
Wczoraj powiedziałem wam, że nie jesteście święci z powodu tego, że robicie coś, co jest święte.
but because Jesus has separated you for himself.
Ale dlatego, że Jezus oddzielił was dla siebie.
But that's why you are holy.
Dlatego jesteś święty.
I had a friend of mine who was an incredible Bible teacher,
Miałem przyjaciela, który był niesamowitym nauczycielem Biblii.
and he's already with Jesus.
On już jest z Jezusem.
But he lived in another nation in Asia for many, many years to be a missionary.
Ale mieszkał w innym kraju w Azji przez wiele, wiele lat, aby być misjonarzem.
And, uh, he explained once the word holy in a very natural context that I never forgot.
Pewnego razu wyjaśnił słowo święty w bardzo naturalnym kontekście, którego nigdy nie zapomnę.
He said, in the country where I live, they don't use toilet paper.
Powiedział, w kraju, w którym mieszkam, nie używają papieru toaletowego.
They always have a pot with water, and you splash water in your butt, and then you clean yourself after you went to the bathroom.
Zawsze mają dzbanek z wodą i chlapią wodą w tyłek, a potem myją się po skorzystaniu z toalety.
And then he said, that pot that they use to wash their butt after pooping is holy.
Następnie powiedział, ten garnek, którego używają do mycia tyłka po zrobieniu kupy, jest święty.
It is separated for a specific purpose.
Jest oddzielony w konkretnym celu.
Never would you dare to use that pot to get water to make yourself a drink or cook some meal.
Nigdy nie odważyłbyś się użyć tego naczynia, aby napić się wody lub ugotować jakiś posiłek.
That would be so wrong.
To byłoby bardzo niewłaściwe.
So holy means to be separated for a specific thing.
Tak więc święty oznacza być oddzielony dla konkretnej rzeczy.
And in this context, it means that we've been separated by God for God.
W tym kontekście oznacza to, że zostaliśmy oddzieleni przez Boga dla Boga.
Whether you live like this or not, it's a truth. That's what happened.
Niezależnie od tego, czy żyjesz w ten sposób, czy nie, jest to prawda. Tak właśnie się stało.
So Paul told them who they are. Now he's telling them that they have to actually practice this.
Paweł powiedział im, kim są, a teraz mówi im, że muszą to praktykować.
So he said, I plead that you walk holy. Walk means live it out in your day-to-day life.
Mówi, błagam was, abyście chodzili świętymi. Chodzić oznacza żyć tym w codziennym życiu.
You know, no Christian should have to witness or share the gospel so that he's known as a Christian.
Żaden chrześcijanin nie powinien być zmuszany do dawania świadectwa lub dzielenia się Ewangelią, aby być znanym jako chrześcijanin.
We share the gospel so that others can hear it and become and, and get saved.
Dzielimy się Ewangelią, aby inni mogli ją usłyszeć i zostać zbawieni.
Just by the very way you live your ordinary daily life, you should be known that you're a Christian.
Już po samym sposobie, w jaki prowadzisz swoje codzienne życie, powinieneś być rozpoznawalny jako chrześcijanin.
That's what the Apostle Paul is telling to them.
To właśnie mówi im Paweł apostoł.
He said, in your day-to-day life, live it right.
Mówi, w swoim codziennym życiu żyjcie właściwie.
Look how beautiful the Passion expresses this.
Zobacz, jak pięknie wyraża to The Passion.
In a way that is suitable to your high rank given to you in your divine calling.
W sposób odpowiedni do waszej wysokiej rangi nadanej wam w waszym boskim powołaniu.
Do you remember what Paul told them in the second chapter?
Czy pamiętasz, co Paweł powiedział im w drugim rozdziale?
They are seated in heavenly place with Jesus,
Siedzą w niebiańskich miejscach z Jezusem.
far above every other spiritual power and authority.
Daleko ponad wszelką inną duchową mocą i autorytetem.
So Paul is saying you have the highest rank of anybody.
Paweł mówi, macie najwyższą pozycję ze wszystkich.
Now please live according to your high rank.
Teraz proszę, żyjcie zgodnie ze swoją wysoką pozycją.
Don't live something that's not according to who you are.
Nie żyj czymś, co nie jest zgodne z tym, kim jesteś.
Alexander the Great was walking one afternoon,
Aleksander Wielki spacerował pewnego popołudnia
and he found a soldier lazy laying under the tree.
i znalazł żołnierza leniwie leżącego pod drzewem.
And that soldier didn't recognize Alexander.
Ten żołnierz nie rozpoznał Aleksandra.
And Alexander said, "What's your name, soldier?"
Aleksander zapytał, jak masz na imię, żołnierzu?
And the soldier said, "Alexander."
Żołnierz odpowiedział, Aleksander.
Alexander the Great said, "Change your name or change your behavior."
Aleksander Wielki powiedział, zmień swoje imię albo zmień swoje zachowanie.
See, this is what Paul is saying here.
To właśnie tutaj mówi Paweł.
You have the highest rank that anybody can have. Now, live in a way that suits that rank.
Masz najwyższą rangę, jaką ktokolwiek może mieć, teraz żyj w sposób, który odpowiada tej randze.
This needs to be taught so much today over the world.
Tego trzeba dzisiaj nauczać na całym świecie.
There is so little difference in many nations between Christians and non-Christians.
W wielu narodach istnieje tak niewielka różnica między chrześcijanami a niechrześcijanami.
In fact, in many places that I know, the non-Christians are more reliable than the Christians.
W rzeczywistości w wielu miejscach, które znam, niechrześcijanie są bardziej wiarygodni niż chrześcijanie.
It's not suitable to your rank if you're dishonest.
Nie jest odpowiednie dla twojej rangi, jeśli jesteś nieuczciwy.
It's not suitable to your rank if you try to use other people to get yourself an advantage.
Nie jest odpowiednie dla twojej rangi, jeśli próbujesz wykorzystywać innych, by zyskać przewagę.
It's not suitable to your rank if you love yourself more than you love other people.
Nie jest odpowiednie dla twojej rangi, jeśli kochasz siebie bardziej niż innych ludzi.
It's not suitable to your rank when you revenge yourself and pay back evil for evil.
Nie jest odpowiednie dla twojej rangi, jeśli mścisz się i odpłacasz złem za zło.
It's not suitable for your rank when you give your word and don't keep it.
Nie jest odpowiednie dla twojej rangi, gdy dajesz słowo i go nie dotrzymujesz.
It's not suitable for your rank when you like to receive more than you like to give.
Nie jest odpowiednie dla twojej rangi, gdy lubisz otrzymywać więcej niż dawać.
Just think of the rank that you have been given, seated with Jesus together.
Pomyśl tylko o randze, jaką otrzymałeś, siedząc razem z Jezusem.
And now think what kind of a behavior is suitable for that rank.
A teraz pomyśl, jaki rodzaj zachowania jest odpowiedni dla tej rangi.
I'd like to give a little homework.
Chciałbym zadać Ci małą pracę domową.
Ask the Holy Spirit to show you any area
Poproś Ducha Świętego, aby pokazał Ci jakikolwiek obszar,
where you do not live suitably to your rank that he has given you.
w którym nie żyjesz odpowiednio dla rangi, którą on ci dał.
And remember, it's a very, very high rank.
Pamiętaj, że jest to bardzo, bardzo wysoka ranga.
People are supposed to spend no more than an hour with you and already know that you are different.
Ludzie powinni spędzać z tobą nie więcej niż godzinę, aby już widzieć, że jesteś inny.
Because if somebody who lives in a high rank, a high rank general, will walk in a room, everybody's supposed to know.
Ponieważ jeśli ktoś, kto ma wysoką rangę, jak wysoki rangą generał, wchodzi do pokoju i wszyscy powinni o tym wiedzieć.
So live according to your rank.
Więc żyj zgodnie ze swoją rangą.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.